Ja już nawet się nie emocjonuję, bo już wiem, że chuj do dupy będzie.
Jak tam widziałeś, co ten odklejeniec wrzucił na story, już szuka prawnika XD.
Nie widziałem, nie widziałem, idę zobaczyć.
Ale rozjebany!
Kurwa, zablokował mnie. Ta p***a jebana mnie zablokowała, już nie mogę oglądać, kurwa, głupot, które mi wysyła. Nie no, kurwa.
Kto cię zablokował?
Zgłaszajcie im konta, zbierajcie wszelkie filmiki na wypowiedzi karalne i działajcie. Zaczynając od tych tekstów na 14-latki po cokolwiek, nie słuchajcie bzdur idiotów, co jednej zwrotki nie potrafią złożyć. Wyglądają jak po wylewie, jedyne co mają to do ludzi bardziej niepełnosprawnych niż oni. Sami przemawiać, mieszając wszystko i wszystkich z błotem. Przecież jego intencją od początku było się ze mną mierzyć i latami sobie konia walił publicznie pod moją muzykę, a teraz kłamie w każdym zdaniu. Dwa razy wyciągałem rękę. Zostałem przez bandziorów poproszony już w czerwcu 22, a tydzień później znów zaczynał. To są ludzie, którzy żyją w sieci, myślą, że to co widzą w sieci to rzeczywistość, a potem siedzą przy stole, jak zresztą siedział pod pachą mi na Majorce i robią, co się im mówi. Całe ich podejście pokazuje, kim są. Szalone stany. Jemu od początku chodziło o to, by pokazać sobie samemu i ludziom, że ten, którego tak idolizował, to zwykły typ i nikt specjalny, którego sobie tam wciągnął i co go tam wypromował sobie, a fakt jest taki, że ja nikogo nie potrzebuję, bo robię to całe życie sam. To nie ja zaczynam znajomości z fanami. Czy jest sława, czy są liczby, czy nie. Szacun za rap i skille zawsze był. Obojętne w którym języku. Co najwyżej można razem się napić, iść na dupy i do jednej bramki strzelać, a nie sobie samemu w kolano. Dziecko. Legend się nie tyka. Gdybym raz w życiu tak konsekwentnie przez rok na Niemcy wydawał muzykę, jak robiłem to na Polskę, tak szczerze mówiąc, to po tych wszystkich doświadczeniach to tylko Mugo Polska i garstka innych jest 100%, a reszta to naprawdę patrząc z zewnątrz lubi sobie psuć interes i się kłócić do spodu jak nawiedzeni. Za każdym razem jak były jakieś afery, nie wyszło to z mojej inicjatywy. Obiektywnie mówiąc, nie nadaje się do waszej mentalności, szkoda życia tak. FRFR. Większej żmii od Nitra nie widziałem. Chorągiewka jakich mało. A broniłem cię przed tymi z Warszawy etc. Gdybyście mi tak wszyscy przez 10 lat nie dokuczali w zarabianiu, to bym was na pokład zaprosił, a tak to będę musiał to samo powtórzyć na innych rynkach. Jeśli jest to jakiś prawnik, to niech się weźmie za te 2 lata bez rozliczeń za ciuchy i dalsze używanie mojego wizerunku do promocji ich na ich stronie internetowej. O wstawianiu danych osobistych już nie wspominając. Kamera. O chuj mu chodzi, bo tak 5-10 idzie zrozumieć? No nie wiem, prawda jest taka, kurwa, nie pamiętam co to było. Chyba to w Barcelonie było. Ja pamiętam jak... Znaczy, dlaczego ja ogólnie z tego człowieka mam bekę? Bo on nieważne co mówił i o kim przez wiele lat, to zawsze to było kłamstwo, nie? Na przykład Pamiętam, jak wysłał do mnie wiadomość i zdjęcie. I to chyba był Kaczy Proceder. I Kaczy Proceder nagrał chyba klip w Barcelonie, czy był w Barcelonie. To z 2 lata temu było. Coś takiego, no. 2, może 2,5 roku temu. No jakiś czas temu to było. I Kaczy Proceder był, ten raper, był w Barcelonie i on albo tam się spotkał, czy tam na story wrzucił, albo nagrał piosenkę z jakimś Chilijczykiem. I on do mnie napisał, że dojadą tego Kaczego, bo on chyba z Step Records jest, nie? I że oni dojadą tego Kaczego, że go rozpierdolą, że to jest zniewaga, że w Hiszpanii przyjeżdża ktoś taki jak on do Hiszpanii i jeszcze śmie na tle chilijskie flagi, tylko nie wiem, czy to było, że on tam z jakimś Chilijczykiem był, czy coś tam, o jakiś klip chyba chodziło. No. I że już chłopaki k***a jadą, że jest skończony, że to, że tamto, że Helsi tego nie odpuszczą. I mi k***a takie wywody robił. Ja bardzo żałuję, ogólnie bardzo żałuję, że nie mam telefonu, nie tego poprzedniego, który miałem, tylko jeszcze, to był iPhone 12, bo te WhatsAppy, co on wysyłał, to kurwa, to wołało pomstę do nieba, nie? Jak Kaczy w porównaniu do niego to prawdziwy G. Ja wiesz co, ja średnio nawet wiem, kto to jest, wiem, że to jest taki niższy, napakowany ziomek i on chyba uczestniczył w tym disie Step Army czy był na teledysku na Sentino wtedy, nie? Więc tak to właśnie jest, no. Ale ja jakby się domyślałem, że tak będzie, bo tak, no domyślałem się, nie? Czy WhatsApp nie zapisuje wiadomości? No właśnie, jak pobierałem teraz WhatsAppa, to mi z iClouda nie zebrało tych. Nie wiem dlaczego. Najlepsze jest to, że niektóre stare czaty, na przykład jest grupa Wrocławiaki. Grupę założyli 7 czerwca 2022 roku, założył ją Dany, Jasiu, William i ja. Znaczy, no ktoś z nich musiał to założyć. I nie ma tu totalnie wiadomości. Nie ma tu totalnie wiadomości. A na przykład czaty, które ja miałem z ludźmi jeszcze 2 tygodnie temu na poprzednim telefonie, to też ich tutaj nie ma. Aha, bo rozmów tutaj nie mam. Nasza tak jest grupa klasowa Nikodema, to jest, że 7.09.2022 została utworzona ta grupa i mnie dodali. A pierwsze wiadomości mam z 7 lutego tego roku, czyli no nie wiem, nie ma jakby czatu z nikogo. Nitro Master, tu z Hayfieldem mam grupę, jak wtedy, jak młodego McGregora miksował. Nie mam włączonych zapisów. Nie mówię wam, przecież to jest też niesamowite. A najlepsze jest to, że on tutaj mówi coś o Warszawie, gdzie to jest. A broniłem cię przed tym z Warszawy, TC. No to ogólnie wam powiem. Jak Sentino przyjechał do Polski i to było 3 dni chyba przed moją walką wtedy w marcu, to jak ja pojechałem do Gliwic, to on pojechał do Warszawy. On się spotkał z Malikiem. Ja nie wiem, czy przez przypadek, czy ten, ale jakoś trafili na siebie w Witkacu i poszli ze sobą rozmawiać. Tam któregoś dnia wrócił Sentino do Wrocławia potem. Akurat, no nie wiem, to był poniedziałek, wtorek, to już po walce było, nie? I mówi, że... I coś mi na tego Malika napierdala, nie? Że on ogólnie, że go chciał oszukać, że to, że tamto. A w ogóle to, że wysłał Czeczeńców, żeby go zabili. I że on musi wyjeżdżać z Polski, bo naprzeciwko hotelu stoi samochód z Czeczenami, którzy mają na niego kontrakt. W przeciągu tam, nie wiem, 30 minut, jak wypakował te rzeczy z tego hotelu i rzeczywiście Wziął tą Sofię, czy Sofię, wsadził te rzeczy do tego białego Mercedesa i pojechał ten. I wyjechał z Polski. Pomimo, że jakby godzinę wcześniej do mnie pisał, żebym mu ogarnął apartament w Sky Towerze. Musi być tam telewizor, pralka i tak dalej, bo on będzie tu ten. No miał zresztą koncerty chyba pobukowane już wtedy, coś kojarzę, no ale się na nie nie stawił. To chyba były te pierwsze koncerty, na które się nie stawił. Ale może mi się, bo on potem jeszcze raz przyjechał, no trochę mi się czasy mieszają już. Jedno z drugim. Ale najlepsze jest to, że ja znam jakby też wersję tego, co w Warszawie się działo od kilku różnych osób, które się z nim widziało. No więc Sentino przyjechał do Warszawy i stwierdził, że jestem bananem, którego trzeba skroić na siano. Tą szwalnię, którą mam, która robi ciuchy, to ona jest moich rodziców, moich dzianych rodziców. No i że ja się tak wożę, a to nic nie jest moje, tylko właśnie moich rodziców. I że trzeba zrobić tak, że trzeba do mnie przyjść i powiedzieć, że od dzisiaj cała szwalnia oddaje im 30%. No i że się skończyło zarabianie na nim. No ja wiem, że to jest schizofrenia paranoidalna, no jakby, no wiem, no. No możliwe, że to mówiłem, bo jakby taka jest historia, nie? To jest schizofrenik, jemu co jakiś czas zdarzają się manie, gdzie wydaje mu się nagle, że jednak ktoś go pewnie oszukuje, widzi niebezpieczeństwo i ucieka. No tak. Jedyne co mnie dziwi ogólnie jeszcze z tych storek, że chłop, który wykorzystywał dzieci, czyli Jeffrey Epstein, no nie wiem, on tutaj pisze, gdybyście mi tak wszyscy przez 10 lat nie dokuczali w zarabianiu, to bym was na pokład zaprosił, a tak to będę musiał to samo powtórzyć na innych rynkach. Czyli jakby co, że zaprosiłby nas podkład czego? Na pokład samolotu, który na wyspę pełną dzieci i wykorzystywania seksualnego, czy co? Jakby nie wiem, o co chodzi. Typowo chora osoba, pierwszy atak, później groźba, teraz ofiara. No tak. Ale ja jak najbardziej jestem gotowy na konfrontację, zapraszam do Wrocławia. Ja za tobą latać nie będę. Pewnie przyjdzie parę osób od ciebie, przyjdzie parę osób ode mnie. Będzie Johnny też. Johnny ci wybije głupie pomysły z głowy. Johnny zawsze jest potrzebny. Bo wiecie, ja chodzę z Johnem i wchodzę z młotkiem na rozmowę jak pracownik w OBI. Czy Malik kontaktował się ze mną, od kiedy jest ta drama? Nie. Ogólnie Malik to się chyba wycofał zauważyłem, od kiedy High Liga nie ma, to on się chyba wycofał tak. Ogólnie mam wrażenie, że jest trochę przygaszony, tak w social mediach. Wycofał się chyba tak, chyba się już nie kuma z influencerami, może czasami na fagatę coś położy, nie? Jako na stolik i tak dalej. Moja ciocia miała coś takiego, potrafiła nagle wpaść w paranoję, że sąsiedzi chcą jej coś zrobić. Nawet o dzieciach mówiła, że są złe i potrafiła randomowo gdzieś wyjechać albo pojechać rowerem nad morze. Bo bała się, że śledzą jej samochód.
Security, korzystamy tutaj usług podpięty.
Nie. Ostatnio Malik na pokoju na X gadał o HL-u. Okej. Ciekawe, to ja niestety nie ten, chyba nie ma żadnego nagrania z tego, nie? Bo nie widziałem, żeby jakieś media się powoływały na to. Wiem, że był taki pokój, bo tam chyba HL w ogóle był, ale nie wiem, kto od nich przyszedł. I to nie był Malik? Okej. Jakiś przedstawiciel medialny chyba? Okej. No, No śmieszny imbecyl to jest po prostu, no. Nie można mu odmówić takiego... No to debil jest po prostu, jakby no już co by tu mówić. Jeden koncert jaki miał w Polsce to był w Bielsku mojego znajomego, w którym już go tam nie zapraszam. Nie, w Poznaniu jeszcze grał. No nic, no nic. Co mi może grozić na ten dowód? Za ten dowód? Prawda jest taka, że no jakby mógłby przyjść i powiedzieć, że ktoś jego dowód wrzucił do internetu. Nie wiem do końca kto, no ale ktoś wrzucił. Też nie ma mówić, że jakby no jakoś tak się wydarzyło, że ten dowód się w tej sieci jednak pojawił, nie? Nawet na profilu, na którym ja zazwyczaj posty publikuję, się pojawił. Też go widziałem w innych miejscach i tak dalej, nie? No, ale to by było bardzo dobrze, jak on by się pojawił w Polsce na sprawie. To bardzo ważna, fajna rzecz by się wydarzyła, bo bym musiał też parę innych pisem odebrać. Ja żałuję, że coś takiego w internecie się pojawiło oczywiście. No, szedłbym w kierunku może jakiejś grzywny, może coś takiego. To jak on ma do Polski przyjechać, jak mu zabroniłem? No tak, no Sebastian ma karę akurat. Ale może Alvarez przyjedzie? Nie wiadomo, no.
Jeszcze trochę wyginiemy jak mamo. Rybasem bez żalu. Straciliśmy kij. Mimo to układy i syn. Tworzywo, porady izby. Monitor CCTV. Mrowisko. Straciliśmy kij. To wszystko, kiedy nie masz nic. Moralność, upadek i wstyd. Tworzywo, sztuczne, co za cyrk.